Cześć kochani, witam Was na moim kanale Ogród Agnes. Dzisiaj będzie filmik na temat rodzynka brazylijskiego. Jest to owoc i tak wygląda. Nie mam dużo tych owoców. Miałam tylko dosłownie kilka krzaków, może 5-6. I jeżeli w pierwszym roku posadzicie sobie taki krzak tej rośliny, że tak powiem, no to nie będzie dużo owoców na takim krzaczku. Bardzo dużo jest owoców na przykład, jeżeli one same się wysieją, prawda? Taki owoc gdzieś tam upadnie nam na ziemię. Tutaj ma w środku pestki. Postaram się przeciąć i pokazać Wam, jak wygląda. O, zobaczcie, w środku jest bardzo dużo malutkich pestek. Jeżeli one zostaną umieszczone w ziemi, to bardzo szybko wykiełkują i będzie większy, większy plon. Jeżeli chodzi o owoc właśnie, to są bardzo, bardzo słodkie te owoce. Tak jak powiedziałam Wam wcześniej, nie ma ich dużo. Tak wyglądają. Zrywamy je, jak już ta, oto można powiedzieć, że to jest taka otoczka. Jeżeli ona już będzie taka w kolorze żółtym, że już widać, że tak jak gdyby usycha, to że jest owoc już nadaje się do zbioru. Wcześniej na którymś filmiku pokazałam Wam, jak wygląda właśnie roślina rodzynka brazylijskiego. Jest także nazwa michuńka, też niektórzy tak określają. Oczywiście zachęcam Was do posadzenia takiej rośliny. Bardzo fajnie owoc odchodzi od tej otoczki. Pokażę Wam, jak wygląda. Owoce ogólnie nie są duże, ale są bardzo smaczne i słodkie. Niektórzy twierdzą, że ich smak przypomina pomidora. No nie do końca się z tym zgodzę, ale każdy myśli, jak tam komu pasuje, prawda, jakie ma smaki. Także tak wygląda. I to wszystko w dzisiejszym filmiku i do usłyszenia wkrótce.